Cześć, siemanko, z tej strony StarGamer, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam właśnie, tutaj będę otwierał na tym koncie, będę otwierał Star Dropy, dużo Star Dropów, właśnie zobaczymy, czy dropnę jakąś fajną postać. No i zaczynamy od pierwszego Star Dropa, a w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subika, a ja lecę z nagrywaniem. No i dobra, zobaczymy, co z tego Star Dropa wyleci. Pierwszego na tym koncie, świeżutkim. Dobra, 20 punktów mocy. Kredyty, 100 kredytów, fajnie. Zaraz będę mógł odblokować Colta, super. Mega fajnie, rzadki, o, jest epicki Star Drop. Uwaga, otwieram kredyty i uwaga, Colt wlatuje na moje konto. Boom, ale super, dobra, jest już druga postać, więc mega fajnie. Mam nadzieję, że w tym odcinku uda mi się zdobyć więcej postaci. Lecimy dalej, rzadki. Zaraz będę miał Bulla. Bardzo rzadki, mega fajnie, 110 monet, rzadki, kurczę, no mogłoby dać jakiś fajny, jakiś mityczny albo coś, jakiegoś takiego mitycznego Star Dropa, a nie ciągle bardzo rzadkiego, ale jest ok. Otworzyliśmy pierwsze 10 Star Dropów, lecę od razu z kolejnymi 10. Uwaga, pierwszy Star Drop już wleciał, co z niego wypadnie, rzadki i uwaga, monety, 69 monet, bardzo rzadki, punkty mocy, bardzo rzadki, znowu punkty mocy, kurczę, no dałoby kurczę jakiegoś takiego fajnego Star Dropa. O, patrz, zobaczcie, zobaczcie, wchodzi Bull. Uwaga, i jeszcze punkty mocy, Bull odblokowany. Mogę zacząć odblokować nowego zadymiarza po poziomie rzadkości. Rzadki, Brock jest teraz do odblokowania. Mam nadzieję, że go jeszcze w tym odcinku odblokuję, właściwie go już odblokowałem, nawet nie zauważyłem. Kolejne kredyty do Rico. Tu już potrzeba trochę więcej kredytów. Kolejne punkty mocy. No dajcie coś lepszego, dajcie proszę coś lepszego. Jest epicki Star Drop. Uwaga, co z niego wypadnie? Boom. Dobra, może być. Bardzo rzadki. Kolejne 10 Star Dropów, uwaga. Otwieram. Let's go. Co z niego wypadnie? Te pierwsze Star Dropy zawsze się tak zacinają jakoś, ale potem idzie już fajnie, szybko, sprawnie. Monety. Jest epicki Star Drop. Dobra, fajnie. Mogłoby dać jakiegoś, nie wiem, mitycznego. O, jest mityczny! Czy się upgrade'uje? Aj, niestety się nie upgrade'ował. Zobaczmy, co z niego wypadnie. Ale super emotka, mega fajna sprawa. Epicki kolejny Star Drop, mega fajnie. Rico, uwaga, rzadki kolejny Star Drop. I nie wiem, czy tu wypadnie, bo już zostały 3 chyba. Pyk, jeden. Bardzo rzadki, bardzo rzadki, epicki, jest epicki. Bardzo rzadki, bardzo rzadki. No i nie się nie upgrade'ował. I uwaga, boom. No, to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie więcej odcinków z otwierania Star Dropów, zostawcie tutaj 10 łapek w górę, a ja nakręcę kolejny film z 50 Star Dropami. A teraz żegnam się z wami, dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko, cześć.